3, 2, 1, 19, już, jest 19. Jest ulepszenie bohatera FUT Max 8.7, jest. Jakie, co trzeba dać? Jeden skład? 8-5? <laughs> Co? Jeden skład 8-5? Każdy rata. Co? Dobra. Robimy kamyk i ty do imprezy, jak ktoś zrobi. Dobra, mamy to. U mnie też bohater z maksymalnym 87. Pyk, pyk. No i dobra, dobra, idę do was. U mnie na końcu będzie. No i zobaczmy, pierwszy bohater Max 8.7 overall. Zaczynamy, zobaczmy, będzie sporo paczek, zobaczymy, jak średnio z tego wypada, to dla tych osób, które oglądają na YouTubie. Subskrybujcie, oglądajcie. Zaczynamy. Pierwszy taki bohater FUT. No i zobaczmy, jaka flaga, to będzie bardzo istotne. Szwecja, Ljungberg to nie jest on, ale to jest Brolin. To jest bardzo dobry traf. To akurat jest bardzo, bardzo, bardzo dobry kit traf. Według mnie win zdecydowany, bo on kosztuje 200 tysięcy, więc jak najbardziej za taką cenę taki Brolin 4x4 on ma, nie, 4x3, wysoka, wysoka pracowitość, dobre statystyki, jak najbardziej i git. Uwaga, bohaterowie FUT Max 8.7, druga paczka. W pierwszej Brolin bardzo fajnie oddał, bo to 200 tysięcy, a tutaj jaka narodowość? I to jest Hiszpania, LO, Capdevila. O, też bardzo dobrze mi się wydaje. 100 tysięcy około on kosztuje? Na lewą obronę jak znalazł. Myślę, ile on kosztuje? Tak, niecałe 100 tysięcy. Więc jak najbardziej myślę, że też git, też git. Można o wiele gorzej trafić. Uwaga! Ja, Toure. Zobaczymy, czy wyleci, czy nie. No i kto? Holandia, SPO, Dirk Kuyt. No okej, nie ma tragedii, nie jest też super dobrze. Nie wiem, ile on kosztuje. Dirk Kuyt kosztuje kolejne 100 tysięcy, więc nieźle. No i kolejny, to już będzie czwarta paczka. Na razie nic nie było. Wróblinio, dziękuję za szósty miesiąc suba, a serduszko dla ciebie również. A my jedziemy z tematem. Bohater z maksymalną oceną 8,7. Czy będzie z tej górnej półki, czy z tej dolnej, czy z tej średniej? Co my tu mamy, jeżeli... A, to jest Al-Jaber, więc to jest z tych gorszych. To jest z tych gorszych. Kolega chce go W i proszę bardzo, co robi Kamyk? Kamyk bierze i otwiera go W. Nie ma problemu. Pa. Francja, myk, myk.
Kin to też nie jest zły traf chyba. To jest z tej takiej środkowej półki 250 tysięcy, mega git w sumie. To jest z tej takiej też może to nie jest GW, ale też 200, 260 nawet. Nawet lepiej, to jest najlepszy traf dzisiaj, 4 na 4. To jest najlepszy traf dzisiaj. Zobaczmy, kolejny. Prawe skrzydło, cyk, mamy to? Szwecja, NK, Brolin, no też mówię, to jest dobry traf, 200 koła, to jak może być zły traf, nie? Soczek wjeżdża, słyszałem, że soczek wjeżdża. Otwórz paczkę, jedno, i X naciśnij, to Ania będzie, na Anię będzie, tutaj, o, już kliknęłaś.
Mhm. Źle?
Zobaczmy, zobaczmy, nie wiem czy dobrze. Niemiec, Riken.
Jej!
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 Super.
Nie dobrze?
No, tak z tych najsłabszych.
Ale soczek dobry.
A soczek dobry, to też dobrze.
A skąd wiesz? Nie spróbowałeś połowy.
No bo Wilk wygląda, jakby był dobry. Na pewno jest zdrowy.
Dużo imbiru dałam.
O, super. Dziękuję, kochani. Wesoły 8-4, lecimy dalej. No Ania jednak nie umie. Dobrze, że ja następny otwieram. Przepraszam temu, komu otwierałem teraz, że Ania otwierała, nie? Uwaga! Bohater Max 8-7. Zobaczmy. Zobaczmy, kto poleci. Tadeusz, dzięki za dychę. A tutaj kolejnym jest... Dempsey. No nie. No nie. No nie. Kolejny bohater do FC Banners dołącza. Zobaczmy kto. Zobaczmy kto. Czy będzie jakaś dobra... O, tym razem nie Brolin, tylko Ljungberg. No nie wiem, czy to dobrze. Nie wiem, czy to dobrze. Tak szczerze. <clears throat> 60 tysięcy. Dwa piki na rozgrzewkę, jeden z dwóch. Zobaczmy, co to sypie. I czy to sypie. Okej, 8-2. Czy warto robić to 8-7 max? To jest bardzo warto robić. Bardzo. I proszę, sypie! Niby tylko dwa piki, a tu proszę, Inform 8-4. Mamy bohater max 8-7 ogólnej. 3, 2, 1. No, dajcie w końcu coś dobrego. Cahill. Ale powiem wam tak, na pewno leci różnorodnie. Cahill na przykład zapomniał w ogóle foty ze sobą zabrać na tym zdjęciu, nie? Jakby Cahill jest, ale jego foty nie ma. Nie ma zdjęcia chłopak. No wstydź, wstydnij, wstydnij się. Wiadomo co chce i wiadomo też, że tego nie dostanie, nie? Jakby nie łudźmy się, że ktoś jakby jaje turet tutaj trafi. Jakby to jest mała garstka ludzi, prawie nikt.
Zobacz, czy ktoś może jednak trafi tego Jajaturę. Norwegia, napastnik Ole Gunnar Solskjaer. To jest, myślę, że solidny traf. No i kolejny bohater 8-7, cena ogólna, zobaczmy. Czy w końcu ktoś solidny? Dirk Kuyt po raz kolejny. Czy zobaczymy po raz pierwszy Jajaturę? Może w tym, teraz? Teraz w tym? Teraz, no? Jajaturę? A, Ljungberg po raz kolejny. Nawet Mascherano jeszcze nie było. Żadnego Park Ji-sunga. Kolejny bohater 8-7 oceny ogólnej. No to widzimy. I Niemiec, SPO, Riken. To nie jest dobry traf, to nie jest dobry traf, to nie chcecie go w paczce, to na pewno. No i teraz kolejna karta Hero, Niemiec, Riken dwa razy z rzędu, dwa razy pod rząd, jeden po drugim. Czemu cena Jajaturę poszła do góry? Bo tak mało ludzi go trafia i tak naprawdę on w ogóle nie pojawia się jego więcej na rynku, tylko ludzie tak myśleli, dlatego sprzedawali. Kolejny bohater z maksymalnym 8-7. Oj, tu prawie nic nie widać, co to za piksele? Jezus Maria. Ledwo coś widać. Ale mamy to, Capdevila. No może nie oddało w pierwszym. O proszę, oddaje, ty, 8-8. Mówicie, że sypie i podobno mega sypie i jak widać potrafi sypać, kurde. A my mamy kolejną kartę 8-7 Hero Max i czy to będzie? No będzie to Dempsey 8-5. Kolejny bohater Max 8-7 ogólnej. Zobaczmy co w środku. Czy będzie wreszcie ktoś dobry Jajaturę, czy Mostowi po raz pierwszy? Po raz pierwszy Mostowi. Giga. Słabo. Takiego screena dostałem od Miniówy. A Miniówa nie ma takich kart w składzie. Przynajmniej nie miał. Jak coś, to nie oglądajcie go. Ty no hit. On potrafił dzisiaj ikonę i jeszcze Jajaturę. Kto trafi Jajaturę? Na pewno nie kolega, bo to jest Ljungberg. Może tutaj. Bohater u GKS Wieprza. Może tutaj. Jajatury? Czy nie Jajatury? Może Mostowi. No nie wiem, no jedni trafią sobie Jajaturę, a drudzy trafiają Mostowiego, no. Gdzie tu sprawiedliwość? Kolega potrzebuje GW. No to spoko. A nie, nie załatwię ci GW, bo masz herb Barcelony, nie? Także najgorszy traf ci teraz załatwię. Tylko najpierw piki. Zobaczmy jak te piki. Z 5 to z 2 okauty?
O proszę, Lukaku. No ja nie pamiętam w ogóle takiej sytuacji. Kolejny bohater, Max 8-7 ogólnej, ale z herbu Barcelony to nie może nic dobrego polecieć. Nie ma prawa wręcz, ja bym powiedział, że tutaj nie ma prawa nic dobrego polecieć. No i tak jest. Co prawda Donovan to lepiej niż Dempsey, bo ma całkiem niezłe staty i chyba lepszy jest ciut. Z 80 tysięcy. Niewiele lepszy, ale lepszy. Bohater Max 8-7 ogólnej, kolejny. Znowu Barcelony herb, to nic dobrego nie może polecieć. Nie ma takiej opcji. Żaden Yaya Toure. Meksyk, Campos, no dobra. Campos. 8-4 Pace'a, bardzo dobry. No powiem ci, potrzebujesz upgrade'a. Potrzebujesz upgrade'a zdecydowanie. Zobaczymy, co ja z herbem Realu trafię. Zobaczycie, Yaya Toure. O, w prawo poszło, dawno nie poszło w prawo. Hiszpan, elo. Okej, widzę tutaj. O, Yaya Toure. Wymienny czy nie? Niewymienny Yaya Toure mu wypadł. Ale to już to z tej paki? Tylko nie jaja. Koleś nazwał... Trafmy, błagam, trafmy Yaya Toure drugiego chłopowi. Trafmy. Jak trafisz Touré, wpadnie, to giftuję 1100 subów. Jak teraz wpadnie Yaya Toure, to giftujesz... Przecież Aza, wiesz, że ten... Duplikat będzie. Aza, ale się wpakowałeś. Akurat na koncie ci koleś ma niewymiennego. To się nie liczy. Liczy się, Aza. 100 gift subów od Azy, patrzcie. Yaya Toure. No bo będzie duplikat, czyli najłatwiej trafić. Pyk! Aj, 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 ale i tak bardzo dobry traf. Kol 8-7. No to powiem wam, to jest traf, którego jeszcze nie było i to jest bardzo, bardzo dobry traf. Bardzo dobry traf, 200 koła. Okej, widzę. Co, jakby nie wiem, co to mam za wiadomość być, ale Roberto Carlos, Messi, Nakata i Van Nistelrooy. Czy tu mamy 25 pików? Mamy 25 pików. Ile myślicie będzie walkoutów z 25 pików? Ja myślę, że z 3. Zobaczmy. Jest inform. Okej, 8-4. Ładnie. No nie wygląda to obiecująco, na pewno. What the fuck? Okej, jednak oddaję. Oddaję jednak. Wow. Ile on jest warty? No dobra, 100 tysięcy. Podnieciłem się, jakby był trochę więcej warty, ale to nadal karta 8-7 overall.
Nice. No zobaczmy dalej. Darowanemu koniu, tak. 8-7 overall Max Hero. Zobaczmy, kolejna taka karta. I co tym razem? Czy w końcu Yaya Touré komuś sypnie? Czy to nie jest to, ale jest Park Ji-sung. To jest bardzo dobry traf. To jest bardzo solidny traf. Jego staty są naprawdę, naprawdę dobre. On w środku pola może grać, ma alternatywne pozycje RMLW, ale naprawdę spoko. Zdecydowanie jedna z lepszych kart do trafienia. No to teraz czas na tą paczkę Bohater Max 8.7 ogólnej u mnie na koncie. Wiadomo, że leci Yaya Touré, więc ja chyba nie muszę wam mówić, co leci. Po prostu zobaczcie, jak pięknie wygląda Yaya Touré trafiony z tej paczki. Albo Jerzy Dudek. Ja nikomu jeszcze Jurka Dudka nie trafiłem, więc... Też fajnie, też fajnie. Zawsze, zawsze fajnie mieć Polaka, rodaka. Pamiętacie rok temu, jak były paczki z gwarantowaną kartą Hero? Pamiętacie? Wiecie, co ja wtedy trafiłem? Dokładnie to samo, Jerzego Dudka. <laughs> O, 30 pików, 1 z 2, 7, 5 plus. Zaczynamy zabawę. Let's get this party started. I proszę, zaczynamy ładnie od 8-4 Hazarda. O! Estupinan! Nice! No, hit. 6 kart, których nie miałem, <laughs> reszta duplikaty. Aż kamerka padła z wrażenia.